Cześć, witajcie na moim kanale. Mam zamiar dzisiaj się zabrać za pewną kwestię, która mnie nurtuje. Może nie nurtuje, ciekawi. Mianowicie jest to przyspieszenie seryjnego I S dwieście od zera do stu. Szukałem na YouTubie filmików, ale żaden, tak szczerze powiedziawszy, mnie nie zadowolił, ponieważ nie znalazłem żadnego, w którym ktoś przyjrzał się dokładniej kwestii przyspieszenia tego auta. Dlatego dzisiaj mam zamiar zrobić to najlepiej, jak tylko potrafię. Auto w tym momencie ma podłączone złącze O B D do tak zwanego N trzysta dwadzieścia siedem i mam do tego aplikację Torque, która będzie mi pokazywała przyspieszenie od zera do stu. Także mam nadzieję, że ten pomiar będzie, e, jak najbardziej miarodajny. Auto w tym momencie się rozgrzewa, aby osiągnąć optymalną temperaturę zarówno, e, płynu chłodzącego w silniku, jak i oleju silnika oraz oleju w skrzyni biegów. Moje auto jest to Lexus I S dwieście seryjne sto pięćdziesiąt pięć koni, przynajmniej tyle powinien mieć. Ma w tym momencie najechane około dwieście osiemnaście tysięcy kilometrów. Ciśnienie, jakie mam w oponach w tym momencie, jest to dwa przecinek cztery bara. Koła są szesnastki, opony wielosezonowe, chociaż przy takiej mocy nie powinno to mieć za dużego znaczenia akurat. Skrzynia jest automatyczna. Ma też ona funkcję blokowania biegów. Co to znaczy? To znaczy, że można zablokować skrzynię, żeby nie zmieniała wyżej biegu. Nie da się manipulować tak jak to jest przy łop-, przy łopatkach, niżej, wyżej. Natomiast mogę, e, zablokować tą skrzynię, żeby nie, nie zmieniała na bieg wyższy i wtedy ja mogę sobie dobrać moment, w którym ten bieg będzie zmieniony. Jak najbliżej odcinki, żeby przyspieszenie było jak najbardziej miarodajne, a moc w pełni wykorzystana. Tak jak mówiłem, przygotowałem sobie drugi telefon, z którego będę korzystał, w którym mam aplikację Torque. Będę robił trzy próby. Pierwsza będzie standardowa, czyli tak jak ruszamy zwyczajnie z automatu, czyli puszczamy nogę z hamulca i wciskamy gaz. Druga następnie przytrzymam lewą nogę na hamulcu, prawą natomiast, y, spróbuję zbudować pewne obroty. Jeśli się uda, będzie to trzy tysiące. Jeśli nie, no to postaramy się w ogóle jakiekolwiek wyższe, żeby nie zmuliło go ze samego startu. I trzecia próba będzie to coś w stylu manualnej zmiany biegów, czyli będę blokował biegi, tak jak omawiałem przed chwilą. Zobaczymy, który z pomiarów wyjdzie najlepszy. Zrobimy przede wszystkim też test, jak wpływa kontrola trakcji na przyspieszenie. Dlatego zrobię pierwsze trzy próby z kontrolą trakcji, następne trzy postaram się zrobić bez kontroli trakcji. I zobaczymy, czy ma to też jakiś wpływ na bądź co bądź i tak długie przyspieszanie od zera do stu. Także zabieramy się teraz do testów. W tym momencie zacznę z włączoną kontrolą trakcji. Zobaczymy, jak to auto przez tyle lat trzyma moc i przede wszystkim jak się będzie zbierać. W tym momencie znajduję się na parkingu zakładowym, gdzie akurat auta żadne się nie poruszają, ponieważ nikt tutaj dzisiaj nie pracuje. Dlatego sądzę, że nie będzie mi nikt przeszkadzał, także mogę się skupić na tym, aby ten wynik wyszedł jak najlepszy. Ok, także zaczynajmy.
Temperatura płynu chłodzącego wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć stopni, temperatura oleju w skrzyni wynosi dziewięćdziesiąt stopni, także jest to idealna temperatura do pomiarów. Ok, mam tutaj taką aplikację Torque, która będzie mi sprawdzała przyspieszenie. Jest tutaj wskazanie, co prawda w milach, ale to powinno wystarczyć. Jest tutaj też od zera do stu kilometrów. Pokazuje, że jest ready. Tu wskaźniki wszystkie działają, także powinno mierzyć. Także startujemy. Tak jak wspominałem, pomiar pierwszy będzie z pedału hamulca. Dodatkowo wrzuciłem tutaj tak zwany tryb power, który rzekomo ma przyspieszać proces skrzyni biegów. Zobaczymy, ile to realnie daje. Wyłączona klimatyzacja, także ruszamy. trzy, dwa, jeden, start. Mamy pierwszy wynik. dziesięć dziewięćdziesiąt siedem. Przyspieszenie na poziomie dużego Fiata, ale zobaczymy, jaki będzie wynik, jak spróbuję ruszyć z obrotów. Ok, drugi start. Lewą nogą przytrzymuję pedał hamulca. Wkręcam na obroty. Dajemy na trzy i pół tysiąca i startujemy. Niestety nie udało się na więcej jak dwa i pół wkręcić. No, stanowczo wynik jest o wiele gorszy. jedenaście czterdzieści osiem. To auto chyba nie jest przeznaczone do takich startów. Myślałem, że trzecią próbę wykonam, próbując przytrzymać go na hamulcu i zmieniając biegi manualnie, ale widzę, że w tym momencie to jest jeszcze gorsze. Także spróbuję po prostu z trybu manualnego zmieniać biegi sam. Ok, tak więc zaczynamy trzecią próbę. Wrzucony bieg na tryb manualny na jedynkę. Także startujemy.
jedenaście czterdzieści jeden. Ok, ostatnia szansa. Jeszcze raz spróbuję z trybu manualnego ruszyć. Próbujemy. Nie wiem, co bym mógł tu zrobić jeszcze, żeby to auto szybciej się zbierało. Także dajemy. Odcinka zamuliła, niestety. Teraz na pewno się to nie uda. O, dziesięć czterdzieści osiem, pomimo odcinki złapanej. Ok, tak więc pora zrobić podsumowanie. Ok, tak więc ponownie wszystko powyłączane. Światła też się nie świecą, żeby nie zabierać prądu i nie obciążać alternatora. Trakcja wyłączona w tym momencie, także pierwszy start robimy standardowo tak, się, tak jak się rusza normalnie automatem, czyli przytrzymuję hamulec i wbijam bieg i później puszczam hamulec i wciskam gaz. Także można startować, myślę. Zobaczymy, jaka będzie różnica teraz. trzy, dwa, jeden, start. Zmuliło się po przejściu na inny bieg. jedenaście pięćdziesiąt osiem, czyli kontrola trakcji w tym momencie nic to nie zmienia. Ok, teraz próba, która mnie w sumie najbardziej interesuje. Czy uda się teraz wbić go na obroty i wtedy dopiero wystartować. Także przytrzymuję lewą nogą hamulec, spróbuję go wkręcić na obroty i wtedy ruszę. Dokładnie taki sam wynik. Nie wiem, czy to auto ma coś nie tak. Sądzę, że to przyspieszenie jest za słabe, nawet jak na I S A dwieście.
Więc teraz trzecia próba. Spróbujemy go z trybu manualnego. W tym momencie ja będę decydował, kiedy ma zmienić biegi. Ok, tak więc teraz full opcja. Wyłączona kontrola trakcji, tryb power, manualna zmiana biegów. Spróbuję raz wystartować standardowo, standardowo, czyli trzymając nogę na hamulcu i przerzucając ją na gaz, a później znowu spróbuję przytrzymać go na obrotach i rusz-, ruszyć wtedy. Pomimo zmiany biegu z odcinka jedenaście siedemdziesiąt sześć. Przypuszczam, że ta odcinka go trochę zmuliła. Ok, tak więc teraz, tak jak mówiłem, tryb manualny. Spróbuję go wkręcić na obroty i wtedy wystartować. Teraz było to nawet w miarę, w miarę. jedenaście sześć. Tragedia, tragedia. Ok, tak więc pora przejść do podsumowania. Z tego co widać, kontrola trakcji nie zmienia tutaj za dużo. Pomimo że w jednej z prób widać, że zmuliła trochę kontrola trakcji, jednak na czas nie miało to żadnego wpływu. Czas jest tragiczny, wręcz naprawdę nie spodziewałem się aż tak złego czasu. Jak widać, wszystko kręci się w okolicach jedenastu do jedenastu i pół sekundy. Wydaje mi się, że tutaj może być jeszcze jakaś inna przyczyna tego, bo przypuszczam, że mimo wszystko ten, ten samochód powinien przyspieszać nieco lepiej. Natomiast tutaj jedenaście i pół sekundy to jest stanowczo, stanowczo za dużo. Miałem robić po trzy próby, wyszło tak, że zrobiłem po cztery próby z każdego możliwego ustawienia. Niestety, jeśli chodzi o wyniki, to nic to nie zmieniło, także po prostu na tym zakończmy. To auto nie przyspiesza, jak dowiodę to w tym momencie. I mam nadzieję, że ta aplikacja, której używałem, daje te wy-, wyniki miarodajne i faktycznie te jedenaście i pół sekundy to jest realny czas i nie było w tym żadnego opóźnienia spowodowanego na przykład łączem Bluetooth czy działaniem aplikacji. To tyle na dzisiaj. Jeśli podobał Wam się filmik, zostawiajcie lajki. Jeśli chcecie szerzyć swoją wiedzę na temat Lexusa I S dwieście razem ze mną, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. I to tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć, pozdrawiam.